I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Mad Maxa. I tak chcę wam, no może przeprosić. Wiem, że gram troszeczkę... Co to jest? Obóz niezrobiony? What the hell? Troszeczkę bardziej dziko, bo to jest prawda, gram trochę dziko. Nie robię tego tak, wiecie, że misja za misją, ale wiecie, że ja chcę odblokować osiągnięcie, którego nie mam na Steamie. Tak, mam wszystko osiągnięcie na Steam, tylko nie tego jednego z wyzwaniami. Chcę naprawdę ukończyć to. Więc tak, troszeczkę odbiegam w tej grze od speedrunowania jej. Nawet jej nie chcę speedrunować, bo nie wiecie, co wam mogę powiedzieć jedno. Naprawdę lubię tę grę. Jeżeli ta seria będzie miała 80-100 odcinków, to będzie miała, bo naprawdę dobrze mi się w nią gra. No Mad Max jest jedną z gier, którą lubię.
My scouts tell me you flushed the storm drain.
Dawaj misję, dawaj misję.
The windcatcher is functional. They soon set sail.
They'll run dry out there.
Perhaps, but the sail has another benefit. Collecting dew at dawn for drinking. But food remains a problem. I know an undiscovered place of the old world, full of tin cans. More food than you and I could ever eat. Bring back what we need, and you get all that remains. What do you think? Deal?
Deal.
Spojówka potrzebuje żywności na zbliżającą się podróż. Zdradziła ci miejsce. Gdzie jak znaleźć miejsce, w którym podobno znajdują się racje żywnościowe. Projekt farmy czerwi. Zobaczcie, trzeba tę misję robić. O kurde. No tak, bo tam są miejsca. To są miejsca jakby...
It lies hidden in between these two locations. Cross marks the spot. But you better know exactly where you go look.
No tak, bo teraz jeszcze raz...
Dunes are treacherous.
Daj mi gadać, kobieto! Tak, te wydmy tam, jak tam pisało, jest miliony skarbów tam mogą jeszcze być. Nieodkrytych. Nawet w takich czasach ludzie sobie żyją.
We're looking for a church.
Sure what?
Sanctum, temple, altar, tower with a big cross on it.
Oh, yeah, that sounds easy to spy from afar. But, well, I know of no such place. He's carrying some tick-tock time bomb on the back there. One final stroke!
Nie uciekniecie przede mną.
Nie odpuszczę mu, nie ma szans. A ty tam śpi. Nie odpuszczę mu, kurde, jak spierdziela przede mną. Aha, mamy to. Wiecie, trzeba jeszcze nabijać dodatkowo tę misję. To miejsce się wydaje, że coś tu będzie. Kolego, napraw mi auto.
Lie low here.
To są już takie dodatkowe miejsca, które nie są oznaczone. Właśnie mamy w ogóle więcej pieniędzy już. Może kupimy sobie lepszego grzmota. O kurde, 900. O kurde, do drugiego poziomu na smażyciela. <laughs> Nie, nie będziemy. Nie mogę, bo wiecie, chcę tutaj zrobić misję. Ty, nie mogę tego. Ze złej strony to mają obrócone. Co ja? Złą stroną skrzynka jest odwrócona. Ja pierdzielę. Ale śmieszne. Ale się dzień robi. Szkoda. Ale polowanie zakończone sukcesem. Ile no mamy już samochodów zniszczone? O, już 8.
Trzeba robić dodatkowe misje. Że mnie tylko nie zamknęło tutaj. Ła. <laughs> Mam szczura. Jeszcze szczura nie jadłem. Przykro mi, kolego. No najcięższe to będzie w 10 sekund furię zdobyć. Muszę pomyśleć, jak to zrobić. Na razie nie widzę pomysłu. Duke i Jane, wszędzie was szukaliśmy. Pomyśleliśmy, że będziecie nas tu szukać. Nie damy sobie rady podczas zamieszek o wodę. Nie z dziesięciomiesięcznym dzieckiem. Wyjechaliśmy poza miasto. Wiecie, gdzie nas szukać. Zabierzcie ze sobą jedzenie. Całusy, Jake i Cherry i Adrian. Spoko miejsce, <laughs> ale ten chłop jak poleciał w ogóle. Że trzyma mi bramę. Trzyma. Że ta brama w każdym momencie może wybuchnąć. Czekajcie. Dobra, odpisałem. Muszę odpisywać, bo chłopaki chcą ze mną pograć, a ja też tak jestem sceptyczny. Idziemy do misji.
It'll rip the magnum opus to shreds! Yeah, run, you mongrel!
Dobra, kolega już nie powąchał kwiatki.
These dunes. A great tempest of sand raged here in the dark days. Drowned and dried the flesh of man and machine alike. Buried all in shallow graves. And the storms still come. Yes, best be quick about it.
Idę zobaczyć, co jest tutaj. Tutaj są szakale, jak wiecie. Teren szakali. Aha. Dużo tu nie było do zwiedzania. Są tu jakieś drzewka, to nie jest źle.
This must be the first spot. Put up a flare to get the bearing.
Dobra, teraz lecimy do drugiego punktu, który jest już niedaleko. Pewnie gdzieś na środku tego miejsca. I tak niezłe te samochody. Mój to by się od razu zakopał w takim piasku.
There it is.
I'll fix her up in the meantime, Saint.
Pięknie.
Trzeci punkt jest tutaj. Się robi noc chyba. W ogóle chyba większość tych ulepszeń warsztatowych. Na spojówki, kurde. Myślałem, że na terenie, wiecie, krwio. Aj. Myślałem, że będzie na tym terenie spalizny, spodalizny tego ostatnim. To tam bym mógł to wszystko porobić, chociaż jeden teren. No zależy też. Jeżeli zrobię wszystkie te takie misje główne, no to będzie luzik, nie? Główny cel misji muszę po prostu osiągnąć.
I think she said to look between the two flare signals.
Just gotta find an overlook that shows the in-between spot.
Ah, I see, I see. You have your ways, divinely inspired. Not for me to question, no, no. Where the angel flies, I too shall follow.
Więc zamknij się i patrz, jak to robi profesjonalista. Ja wiem, co robię, tak mi znacznik mówi.
This should provide a good enough view.
View of what, Saint? There's nothing here. Only sand.
Czemu te flory tak wysoko się trzymają? Tak serio się zawsze trzymają?
There. It's buried.
Here.
Szybko poszło.
I have not heard of this place before. The winds must have unearthed this tomb.
Strzelam, że to już są przyjaciele. Bo w kościele nie ma takich... To jest kościół. Pod rozległymi piaskowcami, piaskowymi wydmami znajduje się kościół. W trakcie upadku stał się on schronem dla wielu ludzi i nie wiadomo, czy zaczęli oni ze sobą walczyć, zanim wielkie burze zasypały kościół, czy już wtedy, gdy to się to stało. Ponad piasek wystaje teraz tylko czubek dzwonnicy. A gdy akurat na jakiś czas odsłoni ją wiatr, ale znalazłby ją tylko ktoś, kto wie, czego szuka. A to już są koledzy, ja już słyszę ich.
Big.
To jest dużo złomu.
Se kurna ołtarzyk zrobili świetny. Wszyscy jesteście świniami, zabiliście wszystkich ludzi Boga, będziecie się za to smażyć w piekle. Ocean cofa się przez was, Bóg zabiera nam wodę, bo się wami brzydzi. Też jest możliwe. Oni tu są. Są w wiarę dużo złomu, ja wolę go pozbierać. Potem się nie będę cofał. Czuję, że jakimś inną stroną wyjdziemy i tak.
This was set up as an emergency shelter.
Tutaj w ogóle widać, jakby to wystawało jeszcze poza, czyli jeszcze jakaś część wystaje. Ho, ho, katakumby to jest miejsce. Się kurna zaraz z tej gry horror zrobi, nie? Ja się czuję jak w The Evil Within. Albo w, no...
They're trying to shield themselves. Or shut someone out.
Nie wiem, czy ty słyszysz, ale ja słyszę tutaj kogoś.
How do I get past this? Work.
Podskoczyłem. Ja se podskoczyłem. Coraz bardziej się zbliżamy do tego miejsca. Coraz jest głośniej ich słychać. Ale zobaczcie, ile złomu dostajemy, nie? Za jedno, dwie, trzy skrzynki. Teraz się opłaca już te miejsca lutować. Ze względu na ten poziom.
No, no. Work.
Nie strasz mnie, kurna gro. Potrzebujemy paliwa. O, jest.
They barricaded themselves in here. And never came back out. Here they are. Just like she said.
Ale dużo tego. To jest jedzenie?
Our pallet's ready for pickup. Better head outside.
Tyle tu żarcia.
Ale to nie wygląda jak żarcie tak naprawdę, <laughs> ale no dobra, nie będę się kłócił. Słyszę typów, coś mi tu nie pasuje. Szakale już tu są.
The explosion attracted attention.
No, szakale już tu przyszły. Pewnie będą w kościele, w samym kościele.
They're here.
No i połatani. Żetony przy okazji mogę zebrać. Czemu by nie? Czy oni musieli być gdzieś niedaleko, dlatego ich słyszałem, ja czuję, nie? No ale ktoś by tu wszedł teraz w tych czasach, mógłby się schować naprawdę nieźle.
Now she sends her crew over.
Twierdza spojówki, jest, możemy sobie zrobić tam ten. Możemy dać im jeszcze ten. Kurde, złom i będzie miał plus. Będzie miała plus, plus, plus. Siema, wróciłem. Gdzie macie złom, który mogę wam oddać dobrowolnie? Tam jest. Dobra, jeszcze 1500 przed nami. Ale teraz
Where'd you find all that food? Pink Eye won't tell us. They say that.
Yeah, I'm telling you, he did good in the death run circuit. And Cray Dazzle's all corny.
Cieszę się, cieszę się. Dobra, pomóżmy im tutaj. Zróbmy im tutaj jedzenie. Zobaczymy, jak się ulepszy nasza piękna baza.
I don't think you're here to help.
Nie, wcale. <laughs> Wcale tu nie jestem dla pomocy. Dawam się tam, bo tutaj mogą się teraz trafić nam dobre sztunie. Bo jest noc, tak? Jest noc, można znaleźć więcej szakali. Chyba nie? Dobrze mówię, że się noc zaczęła? A cholera wie. Mamy tu coś ciekawego. O, to jest jakiś punkcik. Możemy już się robić bez żadnych tam, wiecie, problemów. W sensie kiedyś wydawało mi się, że jest więcej tych miejsc na mapie. No nie jest tak aż tak wiele.
Don't leave us here! We'll all be scrapified!
You want to escort us, henchman?
Do something! Watch out! He's got a knife!
Ciekawe, jak tą furię nabić. Tak szybko. Mam nadzieję, że sama się nabije w trakcie po prostu grania i walk.
You're not leaving, right?
Przecież jestem tutaj, co się marzysz?
O, to jest jakiś wóz.
Here come the buzzards.
Gdzie szakale nadchodzą? Gdzieś tu szakale nadchodziły, ale ich nie widzę. Smutek. O!
See their tongues of fire! Jump it, and we'll tear that tire right off!
Jeszcze by się burza przydała, nie? Dobra, tutaj zakończymy nasz odcinek. Ja was żegnam. Do zobaczenia do kolejnych odcineczków. I co? Cześć!